Panie i panowie, oto nasz nowy człowiek w terenie.
Oh, this is really unpleasant.
Zrobiliśmy mu lustrację i sprawdziliśmy teczki. To kompletny wariat. Lekkomyślny, nieodpowiedzialny, niemądry i nieobliczalny. Krótko mówiąc, idealny kandydat do tej pracy. Jamie Crawford. On to robi za ciebie. Sztuka adaptacji od środy 8 października na Animal Planet.
Sprawdź, co jeszcze zmieniło się na etykiecie. Tyskie. Z Polski.
Marysia spytała mnie.
Co się dodaje?
To wyjaśniłem. Dodaje się 2 do 2, dodajemy soli do smaku, czasami inni dodają ci skrzydeł, a Neostrada TP dodaje w promocji wielofunkcyjną drukarkę. Poważnie.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Smaczna zupa winiary.
Bardzo dobra rzecz. I przyprawiona też dobrze. No. Lepszy rosół to tylko mama robi. <laughs> Jak czasem przyniesie, mówię.
To nie mogła ci przynieść?
Gdzie? Do pracy?
Czasem w pracy trudno o domową zupę. Wtedy przygotuj sobie całkiem nową, smaczną zupę winiary. Zrobiliśmy ją z najlepszych suszonych warzyw i przypraw, bez konserwantów. Smaczna zupa winiary. Pierwsza po domowej.
Jak się nazywa, tak smakuje.
A Neostrada TP doda ci drukarkę. Poważnie.
Vileda prezentuje nowy mop Ultramax. Dzięki udoskonalonej technologii nowy Ultramax czyści nawet najbardziej uporczywy brud łatwiej i szybciej niż inne mopy. Nowy Ultramax pozostawia Twoje ręce czyste i suche. Ultramax mop i wiadro. Idealny system do czyszczenia drewnianych podłóg i paneli. Nowy Ultramax od Viledy.
Zacięty pojedynek przy goleniu? Sięgnij po balsam Nivea for Men ze specjalną formułą łagodzącą, który skutecznie łagodzi podrażnienia i nawilża skórę. Koniec z podrażnieniami. Balsam po goleniu Nivea for Men. To, czego chcą mężczyźni.
Wyrwałyśmy się do spa, a wy co? Teraz grypa? Musimy z nią walczyć. Miałby to wszystko nas ominąć? Widzimy się rano.
Gripex Hot Active to lek w postaci gorącego płynu. Zwalcza te wszystkie objawy przeziębienia i grypy.
Masaż czy basen? Katar. Nie miałeś saszetki Hot Active? Wypij to. Zwalcza objawy grypy. Katar też.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.